Cześć, Kuba z YouTube'a. W dzisiejszym filmie poruszę temat planu treningowego, jeśli chodzi o dół ciała, no bo w sumie co by innego jak nie dół ciała. Przez miesiąc teraz robię coś takiego, że mam trochę wyższy zakres powtórzeń, jest trochę inny plan działania, więc postanowiłem, że o tym opowiem. Na początek może trening, w którym jest tak naprawdę tylko jedna główna seria danego ćwiczenia, czyli przysiadu i martwego ciągu. Tutaj jeszcze się rozgrzewam z przysiadem przednim i przy okazji może powiem o buttwinku, bo wydaje mi się, że jest to temat ostatnimi czasy strasznie rozdmuchany. Pojawiło się o tym kilka publikacji i ludzie na siłę szukają go tam, gdzie go nie ma. U siebie albo u innych. U mnie na przykład też mi mówią, że masz buttwinka i tak dalej, ale no, tak jak mówiłem wcześniej, no moje kolana i plecy nigdy nie miały się lepiej, więc wydaje mi się, że chyba na podstawie swoich odczuć mogę stwierdzić, że jednak nic mi nie jest. Ostatnio też, tutaj pierwsza seria jest, bo w ogóle mam taki schemat Wendlera, robię to schematem wszystko Wendlera, trochę mój komentarz może być nieuporządkowany, bo mam dużo rzeczy, które chcę powiedzieć. Jeszcze chciałem powiedzieć odnośnie rozstawu nóg, trochę ostatnio szerzej stawiam nogi, zauważam, że jakoś łatwiej jest mi wygenerować wtedy siłę. No ale cały czas to są eksperymenty. Zostawiłem sobie przysiad z pauzą, bo mógłbym robić w sumie zwykły, ale tak naprawdę wydaje mi się, że z pauzą jest większe przełożenie na martwy ciąg. Po raz kolejny to powtórzę. A że raczej nie będę startował w żadnych zawodach w najbliższym czasie, latach, to myślę, że nie mam po co robić zwykłego przysiadu i w pauzie czuję się po prostu bezpieczniej. Kiedyś miałem coś takiego, jakieś takie urazy, powiedzmy, zginacza biodra albo jakiś ból kolan. Natomiast tak jak mówię, teraz jest idealnie. Nigdy lepiej nie było. No i cóż, 8 powtórzeń, 95. Bardzo dawno nie wychodziłem poza 5 powtórzeń, chyba, nie wiem, dobrych kilka miesięcy. Tutaj chyba pan chciał mnie ratować, tak? Szacun. Ale dobrze, że się nie pokusił o pomoc, bo ostatnio mi się zdarzyło, że ktoś mi pomógł w momencie, kiedy nie potrzebowałem. To jest irytujące. No, tutaj mamy martwy ciąg w wersji sumo, właściwie semi-sumo. Też muszę w końcu się zebrać, nagrać film odnośnie tych różnic i tak dalej. Pierwsza seria, no właściwie pierwsze dwie serie to są takie, no, takie wstępne, powiedzmy. Stwierdziłem, że nie będę już wstawiał widoku z boku, bo widzę, że za dużo kontrowersji to budzi, że moje plecy nie są idealnie proste, jak deska. No, tak jak odpowiadam zawsze na tego typu komentarze, jestem zdania, że góra pleców może jakieś tam zagięcie mieć, tylko żeby to cały czas było stałe, żeby to nie było tak, że zaczynacie z prostymi plecami i jest nagle zagięcie, tylko żeby już zaczynać w tej pozycji, w takiej, przez której będziecie ciągnąć przez cały ruch, jakkolwiek to brzmi.
Tutaj będzie leciała sobie główna seria 160 razy 11. 160 razy 11 i ostatnio jakiś miesiąc temu zrobiłem razy 10, więc jest to rep PR, że tak powiem. No i dodatkowo jeszcze sobie zmierzyłem czas na 10 powtórzeń. Miesiąc temu zrobiłem to w 39 sekund z hakiem, teraz w 34 sekundy z hakiem, także 5 sekund też jest postęp, jeśli chodzi o czas trwania takiej serii. No i weszło. No i na koniec jeszcze sobie robię, z racji tego, żeby ta praca nóg była trochę większa, objętość treningowa trochę większa, to robię wykroki. Trochę może duży rozkrok jest w wykroku, że tak powiem, ale lubię to uczucie rozciągnięcia i robię sobie tutaj, to były trzy marsze przez salę i tam sztanga była 40 kg. Tak na zakończenie treningu. No i następnie trening, na którym mam większą objętość przysiadów, bo jest to 5 serii, tutaj było 8 powtórzeń w każdej serii. Będę sobie co 6 dni, bo co 6 dni wypada ten trening, zwiększał jedno powtórzenie, czyli będzie łącznie tych powtórzeń 50, sztanga 80 kg, więc jest to ciężar taki trochę kobiecy. Ale tutaj chodzi o to, żeby pracować z mniejszym obciążeniem, ale obciążeniem większym niż powiedzmy te 60, chyba, o tu Sylwia przeszła, 65% maksa, żeby ten bodziec odpowiedni treningowy wykonać. Później jeszcze robię na tym treningu martwy ciąg klasyczny na podwyższeniu 6 cm i dodatkowo w butach na podwyższeniu, przez co ruch jest cięższy. Robię to po to, żeby wzmocnić początkową fazę ruchu. Wcześniej robiłem martwy ciąg w wersji z szerszym chwytem, ale jednak klasyk też myślę warto trenować. Poza tym już chwytanie tej sztangi sprawiało trochę trudność, no a w klasyku nie ma tego problemu. No i tak samo też jest akurat tutaj jedna seria główna. Martwego ciągu nie robię objętościowo, bo jestem zdania, że jest to ćwiczenie no, bardzo wymagające, powiedzmy bardzo, bardzo stresujące układ nerwowy. Jeśli bym robił 2 razy w tygodniu przy większej objętości, to raczej bym się po tym nie pozbierał. Być może są osoby, które mogą. Ja z doświadczenia mogę powiedzieć, że źle się czuję po prostu. Czuję się niedowypoczęty, że tak powiem. No i główna seria 140 razy 8. Mówiłem o wyższym zakresie powtórzeń. Ktoś może powiedzieć, że 8 to nie jest taki wysoki. No, jeśli chodzi akurat o ten z deficytu, to To będzie maksymalnie chyba 6 albo 5 powtórzeń w ostatnim tygodniu tej rozpiski Wendlerowej. Natomiast po co robię w ten sposób, po co tych powtórzeń więcej? Chcę zrobić taką bazę pod blok siłowy. To jest blok, powiedzmy, w którym sobie zbuduję trochę mięśni. <laughs> Tu jeszcze seria będzie 10% mniejsze obciążenie, też 8 powtórzeń. Blok, w którym zbuduję sobie, powiedzmy, trochę mięśni. Staram się jeść więcej, ale waga jest tak w okolicach 78 kg. No ale chodzi też o to, żeby ciało się miało odpoczynek od tych wyższych obciążeń. No i żeby popracować sobie chwilę trochę inaczej. Jest to pogląd tego Chada Willa Smitha. Wiem, że dużo osób też przeplata sobie te powtórzenia, że raz robią jednego dnia więcej powtórzeń, jednego dnia mniej i ciężej, cięższe obciążenia, wyższe. Natomiast też przez jakiś czas tak robiłem, ale stwierdziłem, że przetestuję sobie, jak to wygląda z tymi blokami i jaki to będzie miał efekt. I na koniec jeszcze żurawie, 3 serie po 8, bez trzymania stałego napięcia, też raczej taki pogląd jak do martwego ciągu, że z zatrzymaniem jest lepiej. No, także jak macie jakieś pytania, to pytajcie i myślę, że to było tyle. Dzisiaj nowość w naszej kuchni, będzie to gulasz. Jest to gulasz z uda z indyka. Najpierw trochę podsmażamy, teraz dodajemy cebulę. Ja zatwierdzam taki sposób, proszę wymieszać. Ej, coś mi na nogę kapie, Sylwia! Cholera.
No to załóż skarpetki. Uzupełniamy wodą. Co zrobiłeś, Kuba?
Bataty robię sobie. Pokroiłem część w takie ringi okrągłe. Nie, w sumie nie ringi, tylko takie okrągłe. Nie? A reszta będzie w normalne chipsy. Tym razem robię ze skórą, zgodnie z zaleceniem waszym. Za dużo babrania jest z obieraniem, a skóra jest smaczna i ponoć jest najwięcej tych składników odżywczych, tych dobrych, nie? Jest pod skórą, dlatego nie warto się jej pozbywać. Tak samo jak w wypadku jabłka i tak dalej, nie?
Marchewka się gotuje. Później
Będziemy robić na słodko marchewkę. Szybki podgląd na mięso. Duszenie. Coś dodawałaś? Bo to takie czerwone jakieś.
paprykę.
Aha, okej. Tu mam pokrojone marchewki, zaraz jeszcze trzeba z nich zrobić kostkę i zaprezentuję Wam szybki sposób na to, żeby taka kostka powstała. Będzie nam potrzebna taka ścierka. Ścierką przykrywamy te marchewki, następnie klaszczemy. No i zobaczymy, czy się udało. No, nawet w miarę równo, także polecam taki sposób. Następnie dodaliśmy masło do tych marchewek, no i woda, dawaj. Trochę soli do tego, trochę cukru trzcinowego do tego dodamy.
Chyba trochę jeszcze więcej mi się wydaje.
Dawaj, osłodź mi życie. Do marchewki była dodana mąka. W sumie bataty wyglądają trochę jak marchewka. Nie wiem, czy to pasuje. Chyba raczej do kaszy pasuje.
No.
Ale lubimy takie egzotyczne połączenia.
Miał być też kolesław, ale kapusta się popsuła.
<laughs> Ja sobie jeszcze doleję tutaj trochę jogurtu na bataty. Lubię takie połączenie.
Czy już mogę?
A co ty chcesz?
Ja chcę powiedzieć, że wybiła już godzina 12. I są dzisiaj twoje urodziny.
12 marca. Tak.
Urodziny. Urodziny.
Urodziny. Właśnie skończyłem montować film, więc zbieramy się dzisiaj do Lublina, więc na pewno jakiś vlog z tego będzie. Pewnie jakiś luźny.
Pojedziemy na jedzonko.
To na pewno pojedziemy do Bidy. Też dużo z Was pisało, że kojarzycie Bidę, więc na pewno pojedziemy na jakieś dobre jedzenie. No, więc jak wrócę, to postaram się obrobić, żeby materiał pokazał się jakoś w środku tygodnia. Może mi się uda, możecie dać kciuka w górę. A póki co, ja się standardowo żegnam i zapraszam na Facebooka, Instagrama. I do następnego filmu. Szerokości.